Cześć, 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 witajcie w Hamburgu. Witajcie w wielkiej dziurze w Hamburgu. Znajduję się dzisiaj w tak zwanym starym tunelu. To tunel wykopany 7, oddany do użytku 7 września 1911 roku. Tunel ma długość 426 metrów, znajduje się 24 metry pod powierzchnią gruntu, a służył temu, by robotnicy mieszkający w centrum Hamburga mieli bliżej do pracy, do stoczni. Tysiące osób dziennie przemierzało tą drogę i nadal przemierza tą drogę z jednej strony Łaby do drugiej strony Łaby. A teraz miłego oglądania. Cześć! Czuję się tak, jak w filmie Seksmisja, tak jakby tutaj mieszkała najstarsza starowinka. King size dla każdego! I po strachu maseczki można już zdjąć. Tam w tunelu na mnie nakrzyczeli, jak zdjąłem do nagrywania. Brr, brr. Bardzo niepozorne miejsca, zabawy kupa. Jak ktoś lubi pod ziemią, w tunelu, pod rzeką. I tyle.